Gdzie jedziemy?
Cześć, cześć. My jedziemy po, po prezent.
Po prezent dla Boryska, dokładnie. Przejedziemy koło działki i zobaczymy, jak choinka wyszła.
Dokładnie. Sypie śnieg u nas, a się nic nie zapowiadało, nawet nie wiedziałam, że będzie.
No, Magda przed chwilą szyby skrobała. Jest biało wszędzie.
Troszeczkę, skoro nie było, wiesz, jest zero stopni pokazuje, a było już minus dwa, także troszeczkę. No ale jest, yy, ślizgo jest. Bo jechałam wcześniej i mówię, o kurczę.
No. A ja dalej lekko podziębiony.
No tak, no nic ci nie przeszło. <laughs> W święta będzie leżeć.
No, dokładnie.
Ja już powiedziałam, wyleży się w święta.
No to fajne święta. A to już tym razem się przytulisz.
<laughs>
Bo to święta.
Tak.
No chyba mnie nie zostawisz w święta, co?
Ty będziesz w święta leżeć, a ja będę po świętach leżeć. No nie.
Ja cię nie zostawię wtedy.
Dobra.
No dobra. No to na ty.
No, słuchajcie, jeszcze ten, nie na tyle, już Emil chciał kończyć, a ja tu jeszcze, a ja się rozkręcam.
No bo ja chciałem... Aha.
Właśnie jedziemy, e, tak, koło działeczki zaraz będziemy przyjeżdżać. E, a ten, a tak poza tym jeszcze nie ubraliśmy tej naszej białej choinki. Mieliśmy dzisiaj właśnie ją ubierać, ale widzicie, zawsze,
Sąsiada, sąsiada, o. Ten, ten ładny dom, co mi się podoba.
zawsze ten, no, no, mi też, zawsze coś, nie? Ja mówię, no kurczę, no, mówię do Emila, trzeba będzie zaraz ubrać tą choinkę. Może jak przyjdziemy ze sklepu, a jak nie, to już jutro na pewno. Bo mówię, co chwilę coś. Jeszcze jutro będę jakieś ciasto robić. O, choineczka. Świeci! <laughs> Super. No, także nasza działeczka podświetlona. Choinka jest, światełka są. No, a słuchajcie, no, <laughs> no, pójdziemy się przejść.
Tak, tylko nas w domu nie ma.
E, słuchajcie, kochani, mogę wam powiedzieć jedynie to. Co roku piekłam sernik. W tym roku e, sernika pieczonego nie będę robić. Może zrobię na Nowy Rok, czy tam na, na Sylwestra.
Jest. To jest za jedną sprawą to i dobrze dla mnie, bo przynajmniej kto go, kto go by zjadł.
No, tym bardziej, że...
Jak to cała blacha.
No, dokładnie.
A ja chory.
Ktoś by się na pewno znalazł.
No.
Ale słuchajcie, nie, robię...
Nie wiem, kto chce przyjść, jak ja chory będę.
No właśnie. <laughs> W tym roku robię tylko i wyłącznie sernik na zimno, gdzie nigdy tak nie...
No.
Już nawet nie pamiętam, kiedy ja robiłam sernik na zimno. No naprawdę, sięgnąć pamięcią to nie pamiętam naprawdę. I karpatkę, czyli proste rzeczy.
E, makowca nigdy nie robiłam. Mam przepis, bo mama kiedyś mi dała.
Magda, ja tysiąc makowców robiłem w piekarni, a ty nigdy nie robiłaś.
Makowca nigdy nie, nie robiłam.
Zrobić ci?
O Jezu, jakby zrobił, to jesteś chory, masz odpoczywać.
Dokładnie, dziękuję.
Nie, nie, makowca kupię kawałek. Kawałek kupię pewnie dla nas, żebyśmy mieli. E,
No tak, tym bardziej, że dobry makowiec kosztuje grosze, nie?
no takie grosze też nie, Emil, bo to nie, nie, wszystko poszło, no to nie, nie takie grosze, ale to wiecie.
Nie? Tego co ja wiem, to poszedł gaz i prąd.
A, wszystko poszło, Emil. Nie, słuchajcie, kupię kawałek, żeby po prostu było.
Ale gaz o pięćdziesiąt procent.
E, no tak, teraz nawet dostaliśmy podwyżkę teraz właśnie dzisiaj list, nie?
A to z energii.
Aha.
Ale informują przynajmniej, list wyślą, nie? Wow.
No tak, no muszą takie coś wysłać.
Nie, no to jest Magda, yy, szybko, jak to się mówi? Sarkazm, śmiałem się. Tak, dobrze mówię? Sarkazm czy ten?
<laughs> No dobrze, dobrze. No, także e, tylko takie coś, pierniczki Borys przystroi wszystkie, bo wtedy z-, przystroił tylko e, dwa czy trzy, jakoś tak. Dlatego mówię, zostało mu do przystrojenia, żeby też były. I naprawdę e, na tym to, to się zakończy. Także dużo, dużo nie, nie będziemy mieli. Tym bardziej, jak ja właśnie mówiłam, Emil podziębiony, ja, ja w miarę, ja tak troszeczkę tak mnie gardło, ale przechodzi, także u mnie nie ma problemu.
Mi by też przeszło, dam sobie głowę uciąć, jakbym nie musiał przez wszystkie dni stać na mrozie po parę godzin.
No tak, jakbyś leżał w łóżku, to, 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 to też wiadomo, no.
No.
Jakieś tabletki bierzesz, syrop jakiś.
No ale słuchajcie, no tu brama przyszła, no to też chciałem ponagrywać, chciałem być przy tym, zobaczyć, nie, jak montują bramę za tyle pieniędzy, a te ceny jeszcze tam zrobimy, nie? No na razie nie ma właśnie czasu do tego, kurczę, tak się czujemy, jak czujemy, nie?
Dokładnie, a tutaj Emil wziął właśnie, mówi, mówię, nakręcić, żeby, e, żeby wam pokazać właśnie, że jedziemy po prezent, ale no, no nie możemy nakręcić co,
Ja... No nie, nie, nie możemy nakręcić, co kupujemy, bo by to doszło do Borysa, bo Borys to cwaniaczek.
co kupujemy, bo on tam, wiecie. <laughs> A jak nie Borys, to jeszcze ktoś inny by mu powiedział, nie?
No dokładnie, bardziej by mu powiedzieli chyba.
No.
Tak mi się wydaje.
Jejku, się mi tutaj mi tak ciepło zrobił, a ja jestem, a ja jestem ubrana szal, czapę.
O, to dobrze, to dobrze. To w ogóle już można dawno ściszyć, misiu, można ściszyć ten nawiew.
No i już ściszyłeś.
No.
Tak, tak, bo tutaj gorąco. <clears throat> No to nie przedłużamy, czyli takie, wiecie, no kurczę, non stop coś, nie? A tu wyjście tu do jednego sklepu, tu do drugiego, tu coś załatwić, tu na budowę do naszego domku tam.
A jeszcze nie powiedziałaś, co ja dostanę pod choinkę.
Ty to jedynie możesz buziaka dostać.
O, to chyba aż, co?
<laughs>
Dobra, to już dalej wam nie będę zdradzał, co się dzieje po buziaku u nas.
No nie, no. <laughs> No nie, no ja mówię, no u nas to tak wiecie, no kurczę, no jeśli ja mam coś, jeśli ja coś chcę, no to mówię po prostu i jedziemy sobie kupić. Emil jedzie ze mną. Jeśli Emil coś chce, to również.
No, my, my no nie mamy rzeczy, której byśmy nie chcieli, byśmy nie mieli tak naprawdę, nie przesadzając tam, że samochód z salonu, ale ogólnie takie życie przez czternaście lat, nie?
No tak, no bo, no bo na, nawet jak ja bym coś chciała, nie wiem, jeśli ja lubię, to lubię perfumy, mam perfum, e, kończy mi się taki, znaczy jeszcze, jeszcze.
Ostatnio chłopakom, chłopakom pokazywałaś, no bo dla żon szukali, nie?
No, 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 znajo- znajomym.
I, <laughs> i same wszystkie po parę stów każda sztuka i oni nie, to nie, to nie.
Je, no, jeszcze mam, jeszcze mam, ale już bym tak na zapas mogła sobie taki kupić. E, chociaż mówię, no, no bez sensu, bez sensu, może mi się e, jakiś inny zapach teraz będę chciała, no nie wiem, zobaczymy. Na razie mówię nie, jeśli będę chciała, to sobie pójdę e, z Emilem i, i e, kupię sobie, nie? A tak to jakoś niekoniecznie.
Dobra, przyjechaliśmy do sklepu po prezent dla Boryska.
A tutaj sobie stanę.
No dobra, to w sumie na tyle, co, misiu?
Okej. Dokładnie.
Lecimy sobie, bo jeszcze z pieskiem musimy wyjść.
A później, tak, no a później wam pokażę jeszcze choineczkę, tą małą, jak już też ustroiliśmy. No i to będzie na tyle.
Dokładnie.
To widzimy się niebawem.
Yo. Słuchajcie, jesteśmy w sklepie generalnie, tak jak widzicie, maseczka, nie? Dbam o zdrowie, nie? Wiecie, o co chodzi. No jak chory jestem, to także zakładam. Jak jestem zdrowy, to nie zakładam, ale się powtarzam. Słuchajcie. Zamówiliśmy sobie w sumie, przyszliśmy odebrać Borysa zabawkę, tak?
<laughs> Zabawkę.
Generalnie. I słuchajcie, jeszcze sobie zamówiłem kamerkę GoPro dziesiątkę, także nie wiem, czy mam ją brać, czy nie, <laughs> bo w sumie chciałem ją zobaczyć, ale chyba weźmiemy ją od dla Magdy wtedy, nie? Niech u siebie już vloguje, a nie z mojej korzysta.
Mm, zobaczymy, zobaczymy. Na razie y, się dzielimy. <laughs>
No właśnie, i to mnie też denerwuje, nie? Bo <laughs> ja nie lubię się dzielić swoimi rzeczami, także zaraz zobaczymy, co wyjdzie, heja. Słuchajcie, dopiero co weszłem do samochodu, a Magda, Emil, do Biedronki muszę iść, no. I trzeba iść jeszcze do Biedronki. Z MediaMarkt do Biedronki.
Dosłownie, dosłownie kilka rzeczy, bo naprawdę kurczę, już bez sensu nie będę jutro już nigdzie wtedy wychodzić.
No.
Dobra.
Ale słuchajcie jeszcze, bo jednak tą kamerkę ten kupiliśmy sobie. <laughs> Magdzie, Magdzie, niech Magda używa.
Czyli te... Ja mówię, że mi nie jest potrzebne, ja mogę mieć tą, S tą dziesiątkę, dziewiątkę, przepraszam, dziewiątkę.
No tak, dobrze mówisz, dziesiątkę, proszę bardzo, dziesiątka jest. Nie, dobra.
Taki prezent, taki sobie prezent sprawiliśmy na święta.
Ja przecież my sobie prezentu nie robimy, Magda.
No tak, ale no wydatek był, nie?
<laughs>
Także Yy,
My po co mamy te prezenty robić? Co chcemy, to mamy, nie?
który nam się na pewno przyda. Dobrze, ja uciekam teraz. Yy, później się zobaczymy.
Idę z tobą.
No to dalej. Wyłączaj kamerkę, bo ja naprawdę na tylko po kilka rzeczy dosłownie.
I to nara. Magda po sklepie biega.
No, że tylko tam kilka rzeczy takich drobnych potrzebuję.
A czego szukasz, Eskimosie?
Yy, pieczywo patrzyłam, ale to ja kupię sobie świeże.
Pieczywo. A pieczywo jest tu.
Nie, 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 tam patrzyłam. Dobra. Kilka drobnych rzeczy i już lecimy do domu.